23 sierpień, 17:50. Ponowny przegląd ula 11. No w tym ulu po poprzednim przeglądzie sprowadziłem wszystko do jednego korpusu. Położyłem powałkę, zrobiłem otwór w pajączku, żeby sobie pszczoły przechodziły i nad powałkę dałem korpus z paroma ramkami miodu, żeby sobie wybrały. Potem dołożyłem jeszcze ramki z czerwiem z innego ula likwidowanego. No i tymczasem matka sobie wybrała górny korpus, przeszła do niego i zaczęła tutaj czerwić, więc teraz muszę ją sprowadzić na dół i zrobić porządek. Zobaczymy, czy nadal jest w górnym korpusie. Takiego psikusa mi zrobiła. Tu jest ramka prawie pusta, ale jeszcze parę komórek mają do wybrania. Miały sobie wybrać miód i przenieść do dolnego korpusu, ale jak widać nie do końca się to udało. Matka sobie wybrała górny korpus na czerwienie. Zobaczymy, czy nadal tu jest w górnym. Tu jest resztka czerwiu. Coś tam sobie pszczoły jeszcze składają. A tu sobie matka pięknie zaczęła czerwić. Jeszcze nie na tej ramce. No i oczywiście, że jest matka. No tu jej jest lepiej po prostu. Także jest jedna ramka czerwiu.
Tu jest druga ramka czerwiu. Już się trochę czerwiu wygryzło. A tu jest ramka zalana z pokarmem. Jest matka. W takim razie ją przechytrzymy. Ona taka sprytna. To najwyżej damy jej kratę odgrodową.
Zobaczymy w takim razie, co się w gnieździe zmieniło przez ten czas. Zrobimy ewentualną korektę. Tu jest pierzga, cała ramka pierzgi i trochę nakropu przyniesionego. Tu jest rameczka praktycznie zalewana, resztka czerwiu. I tu tak samo pszczoły zalewają. Tu jest rameczka bardzo ciężka. Praktycznie jest cała zalana. Troszeczkę paseczek dół jest niezalany. Tu jest rameczka też dość ciężka, też jest zalewana. Tu jeszcze jest jakaś resztka czerwiu. Tu praktycznie po czerwiu wszystko zalewają. Tu jest czerw na wygryzieniu i wolne komórki są wszystkie zalane. Od razu są zalewane. Cała ramka czerwiu.
Tu jest praktycznie ramka cała zalewana. Wszystkie komórki wolne są zalewane. Tu jest pierzga. Tu jest rameczka w miarę lekka, ale jest też zaczerwiona. Tu jest w miarę lekka rameczka również. Też jest czerw. A wolne komórki są zalewane. A co to matecznik sobie tutaj zrobiły? I jest larwa podlana. Zachciało im się matkę wymienić. Matka im uciekła z dolnego korpusu. To nie jest pora na takie rzeczy. Tu jest ramka z pierzgą i z pokarmem. I to zostanie. Tu jest ramka pokarmowa i pierzga, więc zostaje. Tu jest ramka do czerwienia, więc zostanie.
Tu jest ramka z czerwiem i do czerwienia, więc zostanie. Tu jest ramka z wygryzającym się czerwiem. I tu jest dużo pierzgi i od razu zalewają komórki. Więc ta pójdzie do górnego korpusu. Tu jest ramka z czerwiem, więc ta zostaje. I tu jest ramka praktycznie zalewana, resztka czerwiu. I tą też zabiorę im. A w to miejsce pójdzie matka. Jest i matka. I idzie z powrotem do gniazda. Tu jest rameczka jeszcze do zaczerwienia. Kolejna rameczka jest lekka. Tutaj są larwy i czerw sklepiony. Więc też idzie tutaj. Właściwie to jeszcze troszeczkę źle zrobiłem. O. Zrobimy tak, żeby matka była na tych ramkach z pszczołami, które przenoszę.
Tu już jest ramka pokarmowa. Tak może zostać. Ewentualnie tam jeszcze może dostać do zaczerwienia. I najwyraźniej nie ma innego wyjścia. Tylko muszę im dać kratę odgrodową, żeby matka uciekinierka mi nie uciekała.
Tu jest ramka dość zalewana. Tu jest rameczka dość ciężkawa. Jest trochę pokarmu. Druga strona jest pusta. To jest ramka zabrana z dołu z pierzgą. I tu jest jakieś pojedyncze komórki czerwiu. To jest rameczka odebrana z dolnego korpusu. Resztka wygryzającego się czerwiu. Ramka jest zalewana i trochę pierzgi. I kolejna ramka, którą pszczoły po prostu zapełniły, jak się w miarę wygryzał czerw. To sobie mają przenieść. Tu jest ramka z pokarmem.
A to są ramki do osuszenia. Generalnie wszystkie są ramki do osuszenia. I na razie tak to zostawię.